Dzisiaj ciocia mu pokaże Wam, jak zrobić wino z czerwonych śliwek z dodatkiem czerwonego ponczu. Ten czerwony poncz to produkt firmy Tynfon, przypomina skoncentrowany sok owocowy. Użyjemy czerwonych śliwek lub pół kilograma śliwek pepaje. Najpierw przygotujemy miąższ śliwek, a potem przejdziemy do kolejnych kroków. Użyjemy 1 litra wody do gotowania, wlejcie ją od razu. Włączcie kuchenkę. Woda już zaczyna się gotować. Teraz wrzucimy śliwki czerwone. To są właśnie te czerwone śliwki, które przygotowałam, oddzieliłam miąższ w ten sposób. Używamy wszystkiego, skórki, pestki i miąższu. Wrzucamy od razu pół kilograma. Im bardziej dojrzałe owoce użyjemy, albo takie naprawdę soczyste, tym bardziej po zrobieniu wina uzyskamy intensywną soczystość i słodycz śliwek. Dzisiaj użyjemy 1 kilograma białego cukru, wsypujemy go na tym etapie. Mieszamy, żeby cukier się rozpuścił. Jeśli nie wymieszacie cukru, osadzi się on na dnie miski i może się przypalić, przez co pojawi się nieprzyjemny zapach. Kolejny krok to dodanie czerwonego ponczu, takiego jak ten od marki Tynfon. Wlewamy całą butelkę. Wlewamy czerwony poncz, a następnie trzeba dokładnie wymieszać wszystkie składniki. Teraz kolor jest naprawdę ładny. Gotujemy jeszcze przez 10 minut. Minęło już 10 minut, więc wyłączamy kuchenkę, już ją wyłączyłam. Przechodzimy do kolejnego kroku. Dolewamy pozostałe 4 litry wody. Używam czystej, zdatnej do picia wody, dolewamy 4 litry. Dolewamy 4 litry wody zdatnej do picia, a także jeszcze 1 litr wody, w której gotowaliśmy cukier z owocami. Łącznie używamy więc 5 litrów wody. Teraz mieszamy wszystkie składniki, żeby się dobrze połączyły. W kolejnym kroku będziemy testować drożdże, odlewamy trochę wody do małej miseczki. Tutaj mamy drożdże, używam pół łyżki stołowej. Wsypujemy je do miseczki z odlaną wodą, tak jak pokazałam, mieszamy lekko i zostawiamy na chwilę, żeby drożdże zaczęły pracować. W międzyczasie przelejemy wodę z owocami do pojemnika fermentacyjnego. Teraz nasze drożdże ładnie się spieniły i są gotowe do włania do pojemnika fermentacyjnego. Wlewamy je od razu. Podczas fermentacji nie zamykamy pokrywki szczelnie, trzeba zostawić ją lekko uchyloną, żeby powietrze mogło swobodnie uchodzić na zewnątrz. Nie zapomnijcie też przykleić naklejki z informacją, co fermentujecie i z jaką datą, żeby się nie pomylić. Ja też napiszę, że to wino z czerwonych śliwek, nastawione 16 maja.
Zostawiamy to na 2 tygodnie. Za 2 tygodnie wrócimy, żeby zobaczyć, jak nasze wino smakuje po fermentacji, czy będzie miało łagodny, pyszny smak. Poczekajcie na efekty. Dziś ciocia mu zaktualizuje, jak wygląda wino z czerwonych śliwek. Zaczęliśmy fermentację 16 maja, a dziś jest 30 maja, więc minęło dokładnie 15 dni. Po 15 dniach smak jest idealny. Teraz będziemy oddzielać osad i zatrzymywać fermentację. Przelejemy wszystko przez sitko. Teraz ciocia mu oddzieliła osad i zostawiła go na sitku. Tego osadu już nie będziemy używać, trzeba go po prostu wyrzucić na etapie zatrzymywania fermentacji. Jeśli po otwarciu wina i spróbowaniu okaże się, że ma gorzki lub cierpki smak, dziś ciocia mu pokaże Wam, jak poprawić smak wina, które jest gorzkie lub cierpkie. W tym przepisie zalecam dodać tylko 50 gramów białego cukru, to wystarczy, żeby poprawić smak, przyjaciele. Dlatego nie trzeba dodawać dużo cukru, nie chcemy, żeby nasze wino było słodkie. Lekka słodycz na języku już się pojawi, ale do poprawy smaku wystarczy 50 gramów. To nie sprawi, że wino będzie przesadnie słodkie. Teraz wsypiemy cukier właśnie na tym etapie i włączymy kuchenkę. W tym momencie trzeba użyć małego ognia. Po dodaniu cukru trzeba cały czas mieszać, bo inaczej cukier przypali się na dnie garnka. Dziś zatrzymamy fermentację wina w temperaturze 45 stopni. W tym miejscu, gdy termometr do wina wskaże 44,5 stopnia Celsjusza, wyłączamy kuchenkę. Teraz już wyłączyliśmy kuchenkę. Jeśli chodzi o pomiar temperatury, to musicie mieć termometr, bo jeśli będziemy zgadywać na oko, to czasami się nie uda, zwłaszcza przy robieniu wina. Teraz, gdy kuchenka jest już wyłączona, musimy poczekać, aż nasze wino musi osiągnąć temperaturę pokojową, zanim przejdziemy do etapu fermentacji. Nie spieszcie się, proszę. Jeśli w pośpiechu przelejecie wino do pojemnika fermentacyjnego, gdy jest jeszcze gorące, to wino może zamienić się w parę wodną i pojawi się biały osad, co w dłuższej perspektywie może doprowadzić do zepsucia wina. Dlatego właśnie uczę Was, żebyście poczekali, aż wino osiągnie temperaturę pokojową. Teraz ja również zostawiam moje wino, żeby odpoczęło. Sok z czerwonych jagód, aż osiągnie temperaturę pokojową. Teraz jesteśmy już gotowi, aby przelać go do pojemnika fermentacyjnego. Ciocia mu już przelała wszystko do beczki do fermentacji, a także przykleiła naklejkę, żeby było wiadomo, jakie to jest wino.
Będziemy fermentować w temperaturze pokojowej przez około 7 dni. Zobaczmy, jak pyszne i pełne będzie nasze czerwone wino po fermentacji przez 7 dni. Przyjaciele, proszę poczekajcie i zobaczcie. Dzisiaj Antimu poinformuje Was, które wina są fermentowane z czerwonym winem. Fermentowaliśmy to już około 2 tygodni. Wygląda naprawdę apetycznie, zobaczcie sami. Nie będziemy tego w ogóle wkładać do lodówki, tylko od razu przelejemy i pokażemy Wam na żywo, jak to wygląda. Kolor jest naprawdę piękny. Zazwyczaj sam poncz jest już pyszny, a tym razem użyliśmy go jako składnika do wina z owoców. Zaraz tata świnka spróbuje. Wow! To ma bardzo wysoką zawartość alkoholu, przyjaciele, ale jest pyszne. Pachnie syropem z ponczu, który sam w sobie już pięknie pachnie. Nasze owoce nadały temu winu naturalny kolor. Zaraz pokażę Wam, jak przechowywać to w butelce, żeby kolor pozostał ładny, a jednocześnie nie powstały kwasy ani nie zrobiło się z tego musujące wino. Za chwilę ciocia M.O. pokaże Wam, jak przechowywać resztki w butelce. Jak przechowywać, żeby kolor pozostał tak ładny jak teraz. Do beczki z winem dodamy KMS, czyli pirosiarczyn potasu. Można go dodać bezpośrednio do beczki z winem, przyjaciele. Jeśli kupiliście chemikalia od cioci MO, dostaniecie taką miarkę jak ta. Dzisiaj mamy około 6 litrów wina, więc dodam dwie miarki. To się bardzo łatwo rozpuszcza. Dodajemy to bezpośrednio do beczki z winem, chodzi o KMS, czyli potasowy pirosiarczyn. Pomaga on zachować kolor, przyjaciele, dzięki czemu wino nie ściemnieje bardziej. Ten środek pomaga do pewnego stopnia, bo dodajemy go w bardzo małej ilości. Potasowy pirosiarczyn jest używany w przemyśle spożywczym, na przykład w napojach owocowych pakowanych w kartony. Albo w owocach kandyzowanych, owocach w syropie, tam również używa się potasowego pirosiarczynu, który pomaga w konserwacji żywności i utrzymaniu jej świeżości. My także dodajemy go do wina, które zamierzamy przechowywać. A kiedy będziemy przelewać wino do butelek, musimy przeprowadzić jeszcze jeden etap dezynfekcji. W tym celu używamy kolejnego środka, potasowego sorbinianu. Te dwa środki muszą być stosowane razem, przyjaciele, to konieczne. Potasowy sorbinian ma postać takich małych, podłużnych granulek, widzicie? Używa się go do eliminowania drożdży. Pokazywałam Wam już wcześniej, jak dezaktywować drożdże przez podgrzewanie do 45 stopni Celsjusza, to też jest pewien sposób dezynfekcji. Jednak jeśli chcemy przechowywać wino przez dłuższy czas, musimy użyć tych dwóch substancji.
To jest dość bezpieczne, bo w przemyśle spożywczym te dwie substancje również są używane jako składniki do konserwowania żywności. Kiedy chcemy przechowywać wino, powinniśmy dokładnie umyć i wysuszyć butelki, tak jak tutaj widzicie. Ustawiamy butelki do góry dnem, żeby dobrze wyschły. To już jest etap przechowywania wina, kiedy rozlewamy je do butelek. Teraz osad opadł już na dno pojemnika, więc zanim przelejemy wino do butelek, użyję potasu. Jedną łyżeczkę wsypiemy bezpośrednio do butelki, wsypujemy ją prosto do butelki. Jedna butelka, więc używamy jednej łyżeczki, przyjaciele. Jeśli butelka jest większa, można użyć jednej łyżeczki na każdą butelkę, przyjaciele. Ta butelka ma tylko 750 ml. Gdy już wsypiemy drożdże, szczelnie zakręcamy butelkę. Teraz, przyjaciele, przechowujemy ją w butelce w ten sposób. Naklejamy etykietę, żeby wiedzieć, jaki to rodzaj wina, z jakich owoców i kiedy zostało zrobione. Zaraz przygotuję etykietę i ją przykleję. Trzymamy to w temperaturze pokojowej, przyjaciele. Gdy przelewamy wino do butelki w ten sposób, zostawiamy je w normalnej temperaturze pokojowej. Do lodówki wkładamy tylko tę butelkę, którą zamierzamy pić. Tata świnka wtedy włoży ją do lodówki, ale zazwyczaj ja przelewam wino do butelki i przechowuję w ten sposób. Pewnie pojawi się pytanie, czy można nie dodawać tych dwóch substancji. Można, przyjaciele, nie trzeba ich dodawać. Jeśli nie dodacie tych dwóch substancji, musicie przechowywać wino w ciemnej, nieprzeźroczystej butelce, takiej jak ta. To pomoże zachować kolor wina. Jeśli przechowujecie wino bez dodawania środków konserwujących i trzymacie je w szklanych butelkach w temperaturze pokojowej, to już po niecałym miesiącu światło wyciągnie cały kolor z wina, przyjaciele. Wino stanie się wtedy zupełnie przezroczyste. Czy nadal można je pić? Tak, można, nie zepsuje się. Ale przecież chcielibyśmy, żeby miało trochę koloru, prawda? Chcemy zachować ten kolor, który uzyskaliśmy na początku, czyli kolor owoców, z których robiliśmy wino. Chcielibyśmy właśnie taki kolor. Kiedy nalewamy wino, wygląda ono naprawdę apetycznie, prawda? Widzicie to? Gdy nalewamy do kieliszka, wygląda bardzo zachęcająco. Zobaczcie, to jest wino musujące, widzicie? To jest właśnie wino musujące i jest naprawdę pyszne. Kiedy je pijesz, aż rozgrzewa gardło. Jeśli oglądacie filmik cioci Mu i uważacie, że jest przydatny lub wam się podoba, proszę, zostawcie lajka, żeby mnie wesprzeć. Udostępnijcie, obserwujcie i subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych nowych filmików, które przygotuję dla Was następnym razem. Ciocia Mu. Witam serdecznie wszystkich moich fanów, zarówno tych mieszkających za granicą, jak i w kraju. Kończę ten filmik i do zobaczenia następnym razem. Do widzenia.